Teraz chciałabym skupić się na sztuce nieintencjonalnej, samorodnej, tworzonej przez amatorów. Amator to osoba nieposiadająca profesjonalnego wykształcenia w dziedzinie, którą się zajmuje, ale także osoba, która robi jakąś rzecz z zamiłowania, z pasji. Hasiora szczególnie interesowało to, w jaki sposób mieszkańcy przeważnie wsi, ale także mniejszych miejscowości, biorą odpowiedzialność za estetyczny kształt swojego najbliższego otoczenia i w jaki sposób je kształtują. O takiej aktywności mówił, że płynie z potrzeby serca, a jej efekty nazywał sztuką plebejską. To ciekawe, że Hasior użył tu słowa plebs. Historycznie to słowo oznaczało ludność najniższej rangi społecznej, pozbawioną praw obywatelskich, czyli praw współdecydowania o swojej wspólnocie, ale ludność miejską. Ludność wiejską w historii określano mianem ludu. Lud bywał idealizowany, ale także jako przedmiot polityki manipulowany. Podobnie kultura ludowa, traktowana jako potencjalne źródło duchowego odrodzenia. W XIX wieku kulturę ludową zaczęto badać, archiwizować, ale także jej regionalne i indywidualne przejawy kodyfikować, czyli sprowadzać do w miarę zunifikowanych wzorów, a wreszcie w XX wieku, w międzywojniu, kapitalizować. Stopniowo wprowadzono do masowej produkcji wzory bazujące na czymś, co było wynikiem połączenia różnych lokalnych tradycji. Ta wytwórczość uwielbiana była jako dekoracja przez oświeconych mieszczan, uprzedmiotawiających traktowany w masie lud, nastawionych na wybawienie ludu z jego nieszczęsnej doli szarpanej siłami natury. Tak, ironizuję tu specjalnie, aby pokazać instrumentalizację sztuki pierwotnie związanej z cyklem przyrody, przemijaniem, będącej wynikiem rytuałów odmierzających czas życia blisko natury na wsi. Ironizuję też, aby zwrócić uwagę na uwagę poświęconą klasie społecznej, która od czasów Kazimierza Wielkiego była odpodmiotowiona przymusem niewolniczej pańszczyzny. Zainteresowanie licznym procentowo ludem i jego kulturą wiąże się bowiem bezpośrednio z zapotrzebowaniem na wzmocnienie politycznych postulatów klas podejmujących decyzje, uprzywilejowanych, i warto mieć tego świadomość. Zatem w międzywojennej Polsce zaczyna się moda na ludowość. W powojennej Polsce, nastawionej na demokratyzację i upowszechnienie dostępu do zdobyczy cywilizacji, a także danie wszystkim obywatelom państwa takich samych szans, sztuka ludowa właściwie już nie istniała. Ale skodyfikowana na jej podstawie estetyka stała się propagandowym wyrazem nowej, chłoporobotniczej, bo chłopi dojeżdżali do pracy jako robotnicy w mieście, tożsamości elektryfikowanych wsi i coraz gęściej zaludnianych przez migrujących ze wsi w poszukiwaniu pracy w budowanych fabrykach nowych mieszczan o chłopskim rodowodzie. Sztuka ludowa zaś stała się elementem propagandy. Co to znaczy?
Propaganda, historycznie, to rozpowszechnianie jakichś treści, współcześnie to manipulacja treściami w celu uzyskania jakiegoś politycznego efektu. Obrana ze swojego regionalnego kontekstu rytualnego czy utylitarnego charakteru i sprowadzona do powielanych na taśmie wzorów, kultura ludowa pełniła na przykład funkcje wizerunkowe dla nie do końca wcielonej, trochę papierowej, dlatego tak śmiesznej na przykład w filmach Stanisława Barei, idei szczęśliwego, bezklasowego społeczeństwa. Plastikowe figurki krakowianek obok zespołu Mazowsze stały się gadżetem ze sklepu z pamiątkami pełnego różnych, nic nieznaczących już świecidełek. Tę zmianę statusu kultury ludowej dobrze wyczuł Hasior, wybierając dla swoich obserwacji antropologicznych miano sztuki plebejskiej. Szczególnie, że antropologia zajmuje się badaniem człowieka jako jednostki w społeczeństwie w kontekście zmienności historycznej. Pierwotnie używał terminu sztuka powiatowa, w ten sposób lokował interesujące go zjawisko poza centrum, na peryferiach. Sztukę plebejską odróżniał od sztuki ludowej jako już nieistniejącej, zmodernizowanej i zamienionej w przemysł. Plebejska, bo wytwarzana przez plebs, nowych mieszczan zagnieżdżających się dopiero w nowym porządku, poza swoim pierwotnym kontekstem. Ta aktywność estetyczna służyła zniuansowaniu bezpośredniego otoczenia, a w obiektywie Hasiora stała się projektem tożsamościowym, opowiadała o zmianie społecznej. Odsyłała do źródeł, jednocześnie używając kodów swojej współczesności. Jej najbardziej ekspresyjne odłamy były przeciwwagą dla agresywnej systemowej modernizacji i narzucanej odgórnie monokulturyzacji, także tej estetycznej, przemawiającej językiem geometrii. Sztuka plebejska w notatniku fotograficznym to suma wyobraźni plastycznej mieszkańców małych miejscowości w latach 70. i 80. Hasior dokumentował tę wrażliwość, utożsamiając się z nią. Dzieciństwo spędziłem w chałupie, koło Nowego Sącza. Wróciła intensywna pamięć kultury ludowej, obrzędów, świadomość tego, jak ważne są dla mnie te właśnie źródła inspiracji. Tak o tym mówił. Ale najważniejsze, że mimo całej inwazji technologicznej nie została zdruzgotana intencja śpiewania czy rzeźbienia po naszemu. Co było najszlachetniejsze w sztuce ludowej? Nie merkantylne motywy, lecz cudowna bezinteresowność. To, że powstawała ona z potrzeby ducha. Udało mi się jeszcze zaobserwować ten proces przepoczwarzania się sztuki ludowej w plebejską.
Hasior układa robione przez siebie zdjęcia według tematów, ale także technik i materiałów użytych przez twórców. Można powiedzieć, że interesują go pewne typy, buduje typologię zjawiska, jakim jest sztuka plebejska. Zwraca uwagę na fantazję i indywidualizm twórców, ale też dostrzega elementy wspólne. Dostrzega także, być może nie do końca uświadamiane sobie przez autorów, powielanie pewnych wzorców. Wyróżnia na przykład lwy. W felietonie Duma Królewska i Powiatowa zwraca uwagę, że motyw ten wywodzi się ze sztuki dworskiej, że jest podpatrzonym elementem innej niż ludowa czy chłopska tradycji. Pisze: monarchowie europejscy zdobili groźnymi lwami swoje pałace. Jednak w każdym małym miasteczku jest też monarcha utajony i zdobi wejście do swojej posesji lwami. Dalej w tym felietonie zwraca uwagę na to, że betonowe lwy z małych miasteczek nie mają już swojego groźnego wyrazu ze względu na niedoskonałość techniczną odlewów. Uważa, że taka adaptacja motywu lwa to niekoniecznie dobry pomysł, gdyż kultura magnacka wiązała się z władzą nad ludem, a lud był ofiarą przemocy systemowej. Znacznie bardziej cieszą go oryginalne zdobycze kultury ludowej i sztuka plebejska, która jest spójna z życiem tej klasy społecznej, jest wyrazem tego życia. To, na co zwrócił uwagę Hasior, takie nie do końca świadome zapożyczanie motywów z jednej kultury do drugiej, pomijanie idei i emocji, jakie towarzyszyły oryginalnym motywom, nazywamy efektem cargo. Inny termin, który warto tu przypomnieć, to kicz. Wizualność tego, co fotografował Hasior, odsyła nas czasem do tej kategorii estetycznej, ale Hasior nie lubił tego terminu. Uważał, że to obelga, wyraz arogancji i zadufania. Ocena płynąca z salonów, że taka ocena sztuki plebejskiej to klasizm naszych przyzwyczajeń estetycznych. Kicz to taki rodzaj praktyk estetycznych, gdzie idea piękna została nasilona do granic. Świadomy swojego statusu kicz to kamp, polegający na odegraniu tej idei piękna pozbawionego defektu, nasilonego do granic. Kamp jest ironiczny i dziś chyba chętniej sięgnęlibyśmy do tej kategorii, opisując notatniki sztuka plebejska. Innym fenomenem, na który zwraca uwagę Hasior, jest zdobienie domów. Temu też poświęcił osobny felieton pod tytułem Marzenia o pięknych domach oraz kilka notatników pod tytułem Malowane domy. Pisał tak. Dostrzegamy tutaj obiektywny wskaźnik naszej kultury materialnej i nie ma się co zżymać, że zdobienia wykonuje się z potłuczonych lusterek czy talerzy, z przydrożnych kamyków i butelek. Ważniejsza wydaje się sama chęć zaświadczająca, że właścicielowi domu zależy na tym, aby żyć pięknie i godnie, że pragnie wyrwać się z otaczającej go szarzyzny. Oglądamy więc oczywistą i wystawioną na widok publiczny radość życia.
Ale Hasior dostrzega też nietrwałość zastosowanych rozwiązań. Zwraca uwagę, że lata 70. i 80. w Polsce to epoka tak zwanej kultury niedoborów, co oznacza, że rzeczy nie było w sklepach. Trzeba było kombinować i wymyślać. Dziś powiedzielibyśmy, że była to epoka DIY albo do it together, zrób to samemu, zróbmy to wspólnie. Myślę, że patrząc na łabędzie z opon zgodzimy się z Moniką Borys, współczesną badaczką kultury plebejskiej i disco polo, że są to snute przez twórców fantazje w odpowiedzi na codzienną szarzyznę i biedę oraz że jest to świadectwo nieskrępowanej biedą wyobraźni. Atlas wyobraźni, budowany przez Hasiora, to także swoista duchologia. Termin ten oznacza mniej więcej tyle, że teraźniejszość istnieje tylko w odniesieniu do przeszłości i dzięki temu odniesieniu możemy wyjaśniać różne formy teraźniejszości. Być może ten temat w kontekście współczesnej rynkowej i politycznej propagandy najlepiej opowie poezja przydrożna. Poezja przydrożna to kolejny z podcykli notatników fotograficznych. Poezja przydrożna to wywyższenie prostego sloganu do gatunku literackiego. Hasior zbierał tu wizerunki przydrożnych tablic z hasłami propagującymi aktualne ówcześnie, a czasem też współcześnie idee. Fotografował je czasem w ciasnym kadrze, czasem w pełnym planie, ukazując otoczenie. Często owo otoczenie wzmacniało ironią i kpiną. Jeden z notatników otwiera zdjęcie prostego pomnika na placu przed kościołem w niezidentyfikowanym przez badaczy miasteczku. Pod pomnikiem ułożono kwiaty. W tle odrapana elewacja, zniszczony bruk, klomby kwiatowe bez kwiatów. Na pierwszym planie napis: Czyńmy Polskę coraz piękniejszą. Cóż, operowanie kontrastem i rozważania na temat patosu to jedne z ulubionych zabiegów artystycznych Hasiora. Bardzo ciekawą analizę owych kontrastów przeprowadziła jedna z badaczek Katarzyna Wincenciak. Pokazy slajdów Hasiora miały zawsze określoną narrację. Budowany przez artystę układ zaczynał się zazwyczaj od rodzaju tła, które co jakiś czas przerywane było mocnym uderzeniem, przykładem, który przez porównanie bądź kontrast zmieniał postrzeganie kolejnych przezroczy. W omawianych zestawach zazwyczaj ważnym elementem było także wprowadzenie zdjęć dekonstruujących propagandę. Stosowanym przez artystę zabiegiem było w takich przypadkach skonfrontowanie nieprzystających do siebie elementów w jednym kadrze. Montaż, czyli zestawianie pewnych treści, łączy się z zajmowaniem stanowiska. Często krytycznym zajmowaniem stanowiska. Kpina, ironia, uwydatnianie absurdu, natrętnego charakteru haseł, podważanie autorytetu władzy przewijają się przez cały cykl poezji przydrożnej i pokazują nam, że to, co czytamy, to nie informacja, a właśnie propaganda.
Fotografowane plansze to głównie inwencja rządzącej partii oraz przykościelne dekoracje, murale zdobiące budynki i obiekty pozbawione warstwy słownej. Poezja przydrożna to także zdjęcia z zagranicy, billboardy i reklamy wykorzystujące fotografię, których wówczas nie było jeszcze w Polsce. Hasiora interesowało nie tylko znaczenie tych sloganów czy plansz, ale także ich forma. Można powiedzieć, że prowadził trochę gorzkie i wciąż aktualne studia nad komunikacją wizualną w przestrzeni publicznej, także nad tym, jak jako uczestnicy życia publicznego jesteśmy manipulowani. W kolejnym odcinku przyjrzymy się formom pamięci.